Cześć, witajcie, z tej strony Artur. Słuchajcie, tutaj dojeżdżam do miejscowości Konikowo. Tu jestem koło... Yy, o, ko, kosz, yy, koło Koszalina. A tutaj wiozę do klienta ładowarkę, ładowarkę MultiOne. Tutaj. Aha, aha, a jest ładny wjazd, dobra. Fajnie. O, pięknie. O kurde, trochę dziury, ale... Dobry, tak patrzę na wodę. <laughs> Ominąłem. Dzień dobry. Jakaś dotarłem. No kurde, ale pan tu ma sprzętu same nasze traktory, nie?
Same nasze, tak.
Tak. Aha.
Idę już po Bogdana.
Dobrze, dobrze. Aha. Dobry, dobry jeszcze raz, kurde. To nie wiem, kto tam, właściciel czy nie właściciel. O, dobry. Dotarliśmy jakoś. Napadało trochę, co?
Jakoś trafił, tak?
Co?
Proszę?
Proszę?
Jak, y, co pan mówi przed chwilą?
Mnie napadało trochę, nie?
Kurde, panie, to jeszcze nic praktycznie nie zruszone kosą.
Aha. Ładnie nalał.
Padało od dwóch tygodni, tak?
No a tutaj to powinna być pogoda, nie? <laughs>
A w sumie o tej porze.
No.
Już po żniwach prawie.
Po żniwach, w tamtym roku mieliśmy połówkę, połówkę żniw, czy dalej?
A tutaj jechałem, to dużo pól jeszcze niepokoszone jest. Ku... A takie rzepa...
Nic.
A rzepaki to jakby wyleciały.
Tak.
Tak. No ma kolega ma rzepak, to kurde, przejmy się na rzepak, żeby złapać coś. Może jutro?
Ja cię.
Chyba nie.
Może jutro albo pojutrze.
Jutro albo pojutrze.
<laughs> O kurde.
Coś, coś może złapiemy, tak?
A jak się zapiemy, to nic.
To będzie, kurde, kiedyś płakać.
<laughs> O kurde.
I to jest te cudo, tak, panie?
Maszyna jest. Proszę?
I to jest te cudo, tak?
No i to jest to cudo.
To jest te cudo. No tak, cudo to cudo.
No, do czego potrzebne? Jakaś łyżka z krokodylem? A to ma gospodarstwo? Gospodarstwo, tak?
Nie, ma firmę.
Aha. No.
To, to, to panie Krokole, to tylko tak jest, bo jest, bo ja tam winy do tego potrzebuję.
A jest, aha. A widz, no, paleciarkę. Pozycji tam dużo, bo teraz chyba będę musiał zawieźć, taki będę zawoził też właśnie, to tam chyba gościu ma, nie wiem, jak załaduje takim, takim, taką maszynę, to cały samochód sprzętu do tego, nie?
Mi od życia.
No,
dwieście, sto osiemdziesiąt ponoć jest tych różnych, kurde, podzespołów do tego, montowanych.
no jest, jest. No, no jest, jest, jest.
Ja nawet widziałem, że w Szwecji to mieli z tyłu wyjście hydrauliczne i posypywarkę do, do piasku, na ten, na pilot, na, na, na
O kurde. To grubo. To, to o tym to, to nie wiedziałem tego.
Co prawda chciałem zamówić, no ale to za dużo wychodziło.
No.
I, i ten, i dałem sobie spokój, bo to zobacz, tam masz pan wyjście na hydraulikę z tyłu jeszcze.
A jest, jest. No, mo można by, o, można by to założyć, nie?
Z tyłu wyjście na hydraulikę. Tak, no bo założyć było i wtedy on brał ten.
Kurde.
O, jest kula. Zawsze.
No, rzucam, no to, to tak to ktoś tam zażyczy, to nie ma problemu, nie?
No ale to drogo wychodzi strasznie.
<laughs>
To nie będziemy ukrywać.
A, no, no, teraz to tam.
Wszystko się o kasę.
A teraz nie ma nic taniego, wszystko droga.
Tak.
No.
Nie, tanie było w pandemii, było bardzo tanie, wszystko tylko trzeba brać. To była kurde okazja.
<laughs> No, ja tak patrzę, mówię, ja tu wjadę, a tu się elegancko wjechało, kurde. To...
Ja nie, to do mnie przyjeżdżałem ludzie z, z towarem, z spęgami, ze stalą, nie?
No nie, nie, to, no, to na pewno, nie, no bo tu jest sobie wycofasz sobie tutaj, to później sobie wycofam, nie?
Człowieka się wyprowadza, żeby tam nic nie, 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 nie zrobił, sobie nie szkodził przyczepie i sobie wyjeżdża bez problemu.
No, no, no elegancko, nie, elegancko. Dobra. I tak się kurde załadowałem, tak później zawjechałem, ale też mam za koszarnię, jeszcze muszę, o, z tą kosiarą.
To siarkę, tak?
No, no.
Piaskowa.
Ale to jakaś kurde dziwna miejscowość, tam nie, nie bardzo mi wchodzi nawigacji. Z drugiej strony koszarni, tam gdzie budują tą obwodnicę, gdzieś tam w tych rejonach.
A jak miejscowe, jak się? Jak jest?
Kur, ja muszę zrobić papiery, bo mi się wyleciało z głowy.
No to wszystkiego nie można pamiętać, bo głowa by bolała.
A, tak, a tutaj uciska.
No. A tu ucisk na głowę i co wtedy?
I ta, teraz tak, o.
<laughs> Głowa boli, to ciśnie się.
A co to jest za, za kombajn, to to, to jest z...
To jest ten, Fortschritt. pięćset czternaście.
Aha, ja tak nie widziałem. A to jaka produkcja jest?
Dederowski jest.
Dorocki, tak?
osiemdziesiąty dziewiąty rocznik.
Oho, no nie wiem, bo nie widziałem.
I u mnie od ilu lat, Damian, ile masz prawo jazdy? Bo to wtedy jak pierwszy dzień odebrał prawo jazdy w piątek, a w sobotę pojechaliśmy po kombajn.
Aha.
Jeszcze, kurde, ile? dwadzieścia jeden? dwadzieścia jeden lat jest u nas.
Aha, o już jest.
I pod Poznaniaśmy brali z tego. Yy, nie, trzynastoletni albo trzynastoletni.
A to było nowe? Nie. No, no. O, to to.
Yy, co to było? Nie, yy, z tego. Z Bogdanowa chyba, tak?
Bogdanowo, no.
Bogdanowo.
No i tyle lat.
Bo tam był klient, co tam miał taki...
A części do tego to tak są, czy tak?
Co? Te, to pod tym, gdzie, gdzie w Czuchowie jest, kurde, cały serwis tego.
Czuchowie. Aha, popatrz. No bo tak się widzi zawsze, jak to nie, tak różne kombajny się widzi, a taki to mało, co nie?
Mimo że stare, stare dziadki.
Akurat.
No bo myśmy dokładali wodną klimę.
Jeszcze klimę macie, to, czy, czy tylko jest? A zakładaliście sobie, tak?
Tak, tak.
O.
No trzy tysiące kosztuje, no ale to już jest wygoda w sumie.
No, no, no.
Nawet powiem może,
Ale teraz to nie potrzeba, bo to się chłodno <laughs> jest.
no, no ale to jest nawet z tym dzisiaj, że yy, nie jest taka ostra jak, jak yy, normalna.
No, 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 bo tak.
Wodna jest bardziej taka delikatniejsza, człowiek tak nie przewieje.
No bo nie, wodną to, to czuć wodę, czy, bo to woda idzie, nie?
No to potem woda odparowuje, ale nie jest taka ostra, jeżeli mi chodzi, że, że taka mocna, że kurde człowiek wyjdzie z kombajnu na, i momentalnie kurde załatwiony jest.
No. Mm, no, no właśnie, no.
Taka bardziej delikatniejsza.
No. Nie, nie, to to, to, to one są lekkie. To są takie specjalne, leciuchne. To te...
Na jedną osobę, tutaj.
No nie, no właśnie. O. Opuścimy. One są lekkie, bo są też takie jak te, nie? To ale chłopacy mają wzmocniane, to są...
No i to większy sprzętu pewnie, nie?
Ale nie, tutaj wchodziły i fendy wchodziły takie duże wszystko i się...
Silniki też?
Da. I się nic nie gięło, znaczy to...
Kombajny jak wozita?
Proszę? A to mają inną naczepę, nie?
Kombajny jak tutaj. Inna naczepę.
No, bo ja tutaj mam tylko...
Ro, Rosselmachy.
No, no, Rosselmasze. Dobra, będziemy tu działać.
Mogli, mógł przyjść od razu, byśmy mieli na testowanie jakiegoś, może przy własny kupimy Rosselmacha.
<laughs> No.
<laughs> Jejemy.
A.
Tam prądu z tyłu.
A no są. To, a, takie.
Ty, jedna mała.
Od kabiny jest tutaj osobny.
Pewnie nowy.
No. O. A będzie masz. Tak, bo to, to niektórzy mają bez kabiny, kto se zażyczy, nie?
Nie no to kurde, to, to czekają na to przez parę miesięcy, żeby to zrobili z kabiną i oszklona jeszcze.
Aha.
Przeszklona, żeby była.
Dobra, panu teraz dam kluczyki od kabiny, bo to to można sobie później złączyć. To wszystko. A, bo to ogrzewanie, wszystko musi wtedy być, nie?
Tak, no to jest każda szyba, to musi być ogrzanie.
No, no. O. I dobra.
Do przodu.
I lecimy, co ja chciałem? Nie. Ręczny jest, a. No, bo jedne mają tu mniejsze ręczne, takie mają ten, to wszystko. Umie pan jeździć, nie?
Nie, pierwszy raz.
<laughs> To się nauczy.
<laughs> Się nauczy. To też prawda, nie?
No. Proszę?
Też prawda. Nie umie, to się nauczy.
No tak, to to, to szybko złączę na szybko wszystko, jak to mówią, nie, to to. Ojej.
Tak, no bo wtedy nie trzeba się...
To sobie widzę, to kupić takie, jak potrzebne takie to.
Ja tu mówię, tam mam, sobie załatwiłem ten właśnie organizer.
Mhm.
No i teraz tylko mi jeszcze yy, będę musiał tą część szybko złącza.
To multi, szybko złączę, nie? Multi złącze, nie?
Tak. To złącza będę musiał, bo to widzę jest... Ale tak, to mamy, co tu mamy?
To jest na trzy wyjście takie tem.
Ale to nie jest grzanie silnika przypadkiem zimowego?
Nie, nie. Nie, nie, nie. Raczej nie pokażę, pokażę. Nie, to tak w traktorach takie coś jest nawet.
Bo to bo takie samo było podgrzewanie, tak Damian?
Tak. Nie, nie. Wie pan co, z tego co wiem, to w traktorach takie, no bo trzeba poczytać tam, instrukcję dam, wszystko.
Instrukcję damy.
To wiadomo, nie? Ale tutaj to na przykład traktory, jak tam jakieś prace czy coś mają, to właśnie takie wyjścia są specjalne do, traktor, do traktorów, ale nie wiem czy jak to, do czego to tu jest. Ja nie, nie będę się wyrażał, do czego to jest, bo nie wiem.
No nie, no instrukcja nam powie. No nie ma, szybów nie ma.
No. No, tak to wygląda. O, świetnie. No, to jak pan odepnie, to jak na szybko potrzebuje, to aby tak i...
To wychodzi.
O, i bardzo...
I tutaj w to się wtyka, żeby się nie brudziło.
No, no to jest wygoda z tym, nie? Każdą maszynę. O.
Trach, trach.
Tak. O. No i dobrze. Dobra, będziemy podpisywać, będziemy to obejrzeć, pojeździć.
Dawaj, Damian, dawaj, kurde, bo ci...
No a to, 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 to chodzi, ten sprzęt?
Który?
Ten?
To jest dwadzieścia pięć tył, a przód od trzydziestu, bo silnika nie dorwałem do tego.
No, no, ale to jest...
Jak? No zarejestrowany jest, zobacz, pan z tyłu ma numery białe.
A ja myślałem, że on tak ładny tutaj stoi jako zabytek.
A co ma? No jest zabytek, tutaj biorą, ludzie przy nim zdjęcia robią.
Tak?
Naprawdę.
Aha. A, to to... A to dwadzieścia pięć jest, tak?
To jest dwadzieścia pięć, dupa jest dwadzieścia pięć.
Aha.
Kupiłem kabinę, założyłem, bo to mówię, ja to Co z tego, że byłby ciągnik, był, to musiałby go trzymać pod dachem.
No dobra.
A tak, gdzie postawię, tak stoi. Dlatego chciałem do tego też kabinę z szybami. Bo gdzie postawię, tam będzie mi stało.
No. No, no właśnie.
Nie ma, że kurde, deszcz pada, trzeba schować, bo potem nie wejdzie do tego.
Aha. A, no tak. On tak się wydaje, że krótszy, czy mi się tak się wydaje? Może ta maską, dlatego ta ma...
Maska, bo maskę, o, no wody, bo przerobiłem.
No. No.
Maskę przerobiłem, tu ścięłem.
No.
Znaczy tutaj zaniżyłem, bo mi patrzyłem oryginalną maskę. To ja maskę z Krakowa ściągnąłem.
O.
To jest z Krakowa przyjechała ta maska.
Ale, ale to jest oto dwadzieścia osiem normalnie, tak?
To jest o dwadzieścia osiem, o dwadzieścia pięć ciężko dostać już. Nie ma.
Nie, nie ma.
Panie, jest maska o dwadzieścia pięć, trzy i pół tysiąca.
O, ale cena.
Tak, naprawdę. Patrzy pan w internecie na Olixie trzy i pół tysiąca można dostać podzespoły, bo to oni tak jakoś były robione. Ja ją przerobiłem, bo nie podobał mi się ten przód.
Mm.
Yy, mówię, zawiasy tu gdzieś z dołu, to mi przeszkadzało.
Hak tak zwany, o to to tak.
Tu wziąłem tak, tu wziąłem, przyciąłem, siedem centymetrów chyba zaniżyłem.
Mhm.
Tutaj patrzę, chłodnica mi wystaje. No kurde, jak to może być, żeby chłodnica wystawała ze sprzętu?
<laughs>
Wziąłem, tutaj widać, ślad jest.
No.
Jest dorobiony kawał blachy, aż dotąd.
Aha, pan do, do, dospawał to?
Dorobiłem, tak, dospawałem, tutaj sfręcowałem, żeby to ładnie wyglądało, pasowało.
O, taki kurde ram, elegancko.
Nie, no to musi być, żeby coś, żeby to z, z tyłu nie, z tyłu nie było.
O, to, to tak dosyć pomysłowo. No.
Tu jest, panie. Otwierana jest tutaj.
O. O, proszę.
O.
O, jaki filtr elegancki.
Filtr jest tutaj, oryginalna dwadzieścia pięć jeszcze, nie?
dwadzieścia pięć, tak? A, aha.
Tak, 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 tak. Akumulator dałem tutaj.
O, a.
Weź Damian otwórz.
I to co tu, a to, a to co ma? Wspomaganie.
To jest wspomaganie, panie. No przecież to będzie, to będzie się męczył teraz w dzisiejszych czasach bez wspomagania.
Dołożone.
Dobra, akumulator jest tutaj.
O. O, fajnie.
No.
Bo to zbiornik był oryginalny.
A to był zbiornik oryginalny.
A zbiornik gdzie jest?
A z boku tam jest dorobiony pod kabiną. Tam gdzie powinno jego miejsce być.
Aha, to jak teraz wszystkie te traktory mają.
Nie? No jak wszystkie, no to nie będę gorszy od wszystkich, nie?
No. <laughs>
<laughs> No.
No to kurde pod drzewa.
Mało tego, ogrzewanie jest.
O. Ja, to wspomaganie to takie hyd hydrauliczne czy hydrauliczne, nie?
Tak, no panie, no przecież kurde.
O.
A prądy też jak w tym.
O. Pyka. E. O, lekko się kręci?
No to pani no.
O kurde to...
Lepiej jak tamtym czy gorzej?
Nie, lepiej jak w Skani. <laughs>
Lepiej jak w Skani.
No.
Zobacz pan, nawet
O.
ogrzewanie. Nadjew jest.
Aha. O kurde.
Ogrzewanie to, to prawie jak, prawie jak nowy.
Prawie jak nowy.
A że ciapek nasz ukochany, stary.
No, to tam.
Przez niejednego rolnika, kurde, był wymarzonym ciągnikiem.
No, to tak na pewno, na pewno.
Tak to wygląda, że mówię, trochę poszedłem do przodu.
No.
I tak nie miałem wszystkich części oryginalnych, mówię, to nie ma sensu go robić na oryginał.
No, no.
No nie ma, no bo co będę? Silnik już jest od trzydziestki.
No.
No to i...
A dwadzieścia osiem to dwadzieścia pięć to inny silnik?
Tak, inny były.
No, no nie wiem, nie, nie.
Yy, silnik był w sumie ten sam, ale znaczy różniły się blokami, pompą olejową. Yy, gdzieś z tamtej strony miały wlew, yy, nie u góry, tylko wlew oleju miały z tamtej strony.
Aha.
Tu miały od, od, odprężnik z tej strony.
E, aha, bo teraz tu ma, nie? No jak tutaj mamy, no, no na klawiaturze.
Teraz ma na klawiaturze, nie? Tu miał, tutaj miał. No i...
Ale nie wiem, bo nigdy nie widziałem właśnie tak, nigdy, tak z daleka to tak, ale nigdy się nie, nie zagłębiałem, nie?
No.
A no widzisz.
No i tak, i to filtr był tam, to wziąłem go, przerobiłem do przodu, żeby tutaj nie wystawał mi, bo to nie lubię, jak mi coś z boku wystaje.
Aha. <laughs> No, no.
O, filtr jest z tej strony schowany, tutaj przed, przed tym, no jakoś nasze sześćdziesiątki, osiemdziesiątki.
No, no, no. Aha.
No.
No i pasuje, i elegancko, koło duże. I się lekko kręci, kurde. Za mało powietrza, jeszcze, bo do mało powietrza to jeszcze lżej by chodził.
Jest, o, i zamykane na zapis.
A oś, a oś to jest oryginalna taka była, czy to jest...
Nie, no, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem miały płaską.
A taką, taką, ja wiem już taką.
Tak, tak, i sporniki miały tam do tej osi, bo żeby się nie wygięły, nie?
Aha, i one takie miały dwa te.
Takie dwa wąsy miały dodatkowo, a ten, no to już miałem, ja pan, jak mam silnik trzydzieści, to już nie będę szał. Mam tą, tą oś, mam tą płaską, jest wszystko. No już nie będę kombinował, wziąłem tutaj, założyłem belkę normalnie od, od tego, od trzydziestki, no te pierwsze belki.
Mhm. To wygląda jak B M W. Znaczy.
No, te, kurde, w sumie trochę powinienem już ten dawno sobie ten znaczek Ursusa tutaj założyć.
<laughs> Tak? Tutaj, nie? <laughs> No dobra, idziemy potem.
No jeszcze nie mam, w sumie tam nie, nie tego. Wyleciało mi z głowy, żeby go ściągnąć.
<laughs> O, no dobrze, dobrze.
Ale zabytek musi być w domu, nie? Bez zabytku to nie robota.
No musi być. O no.
Dobrze, co mamy? Tak, tak.
Tak, tu ma. Tu mamy, podpiszemy dokumenty sobie. To będzie działać.
Co my tu mamy?
No, tutaj jest.
Nawet pas bezpieczeństwa.
Proszę?
Nawet pas bezpieczeństwa jest, widzę.
Jest, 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 bo to, to...
Wymogi?
No chyba tak, teraz to chyba wszędzie. To, to musi być.
No teraz to tam, kurde. Chodzisz.
No.
Tak, ten... No ładnie to wygląda.
No.
Nowe to ładne, co tam będę ukrywał, nie?
No, ale to tak ogrzewankę, bo tak to nie mają, tak to jest zawsze przewiew, nie?
Tak, tak. No jak nie ma, nie ma, nie ma szyby.
No dobrze. Nie, jak się na dworze, jak, jak się chłodno, to się pracuje, to takie lepiej, żeby była ta kabina, nie?
Kabina, no wiadomo.
To zapada. Bo jak teraz to może być bez kabiny, a później to kurde to...
No przyjdzie, przyjdzie jesień, przyjdzie zima.
No, będzie wiać, no tak to zawsze inaczej, nie?
Wyjechać to nawet, bo to, żeby coś zrobić, przewieźć czy cokolwiek.
No, no.
No to to, o, tu nawet widzę jeszcze dodatkowe jest nawiewało, nie? Fajnie, fajnie.
No, bo tu jest nawiew, tu jest na szyby nawiewy mamy, nie? Bo tak to nie mają tego wszystkiego, nie?
Tak, to...
Tutaj, o, tutaj ma pan, o, o, widzi pan, tutaj ma, no, no.
Nie, no to niepotrzebne w tym momencie, jak jest regulacja zimniejsze, cieplejsze, bo to normalne chyba co z dworu, a tutaj już jest ogrzewanie z tego tam jakiegoś, nie, czy, czy wodne mają, czy, czy, czy olej mają z tego, olejem grzeją.
No, ogrzewanie tutaj się chyba załącza. No, jakoś tak. No, no. Chyba, nie, chyba z wodą, no nie wiem, nie umiem powiedzieć. Bo to tak różne.
A to to za tuba, co to kurde?
Tutaj?
To to.
Tutaj tam jest chyba instrukcja obsługi albo do ćwiartki.
Ja bym wolał ćwiartkę. <laughs> Nie no, to, to więcej, to kurde, setka przynajmniej.
<laughs> Tylko wy, ale wyciągnięta już jest, no bo instrukcja.
<laughs> Wyciągnięta.
No ćwiartka wyciągnięta. <laughs>
Wolałbym setki. <laughs>
Setka nie, nie pasuje.
Nie pasuje?
No nie, no bo kwadratowa.
Chyba że takie kurde od tego.
<laughs> Kwadratowa. Dobra, pan kluczyki ma od tego dałem tu. O, a ten, a ten, no to ta od Fenda jest na przykład, nie?
Tak, tak, dał pan klucze.
Ten kluczyk do, do odpalania, nie? To Fendy takie same mają.
Fendy mają, tak?
Też takie, takie same. No dużo jest tak to ma tych maszyn.
No pytałem się, czy by mieli G P S-a, bo że nie, nie, firma nie, nie tego, nie zakłada G P S-a na, na zamówienie.
Nie, może nie. O.
Nie, bo ja chciałem. Wie pan, to jest kurwa ponad dwieście tysięcy.
O.
Jak przyjdzie co do czego, no to niech panu ktoś to dmuchnie.
A no tak.
Problem się robi.
No zgadza się.
Trzeba, ja będę musiał G P S-a założyć do tego prawdopodobnie.
No trzeba będzie, nie? No. A, jeszcze mam takie tutaj te. O dobrze, patrzymy. Trójkąt mam, gaśnicę do niego. Schowane to wszystko jest blokada mechanizmu, żeby się nie skręcał. Tylko to, to, to akurat, tak, pasuje mi jak cholera tutaj.
<laughs> Największa kałuża.
<laughs> Ale dam radę. Damy. Będziemy ruszać później to. Dobra, o. To. Jakaś książka od tego.
Sobota silnika.
No, tu jest blokada do, bo to można, do, do prze, jak się przewozi.
Do przewożenia na tym.
Mhm.
Jakby go chciał ciągnąć, holować.
Nie, no, do, do, do transportu nawet to by było. Bo to zblokujesz i on się nie skręca, nie?
No, no, no ale to jak ten, jak
Tam jest takie wejście z boku. No, to to, a dobra, jeszcze resztę.
tysiąc złotych ekstra, tak?
Ekstra, tak? To tam później sobie pan zadzwoni i tam se się dowie, jakie tam tego, nie? Jak to można wykorzystać.
Dobrze.
Dobra, to mamy porobione. Jak to wszystko. O, zatorek, zatorek jeszcze. A to to jest yy, Ursus, nie?
Tak, to Ursus dwanaście dwadzieścia cztery, tak teraz?
dwanaście dwadzieścia cztery, no.
dwadzieścia cztery.
Aha, to bez turbiny czy bez...
Bez turbo, bez turbo.
Bez turbiny.
Bez turbiny, aha. To też swoje latka ma, nie?
osiemdziesiąty czwarty rok.
O, to ładne.
No ale
No, około byka. Taki. Odmalowany troszeczkę, nie?
poszerzane koła.
Tak.
Pasuje.
No remont miał w tym, na wiosnę miał remont kapitalny.
Aha, i taki remont to dużo kosztuje?
Silnika.
Taki... Czy ten same rzecz to robi?
No to w sumie w własnym zakresie był robiony, ale to co, co pracy, to to już jest jego, nie?
Aha. No, no. O, te części trochę to...
I części kosztowały, to remont kapitalny prawie silnika był robiony, tuleje wymieniane i
No. O.
Zestawy całe naprawcze poszły.
no, wał akurat był nominalny został, nie?
No, no. A to jeszcze tyle lat.
Wał był dobry.
A tyle lat, nie?
Hmm?
Kurde, to, to naprawdę. Zobacz, ile godzin ma tam. Nie wiadomo.
Ile on miał? sześć tysięcy motogodzin. No nie wiadomo.
Jeszcze bo to, bo to godzin.
No.
No, ale to nie wiadomo, czy licznik był ciągle ten sam, nie?
Do, do końca, no ten sam.
Ale, się, ale ty silnik ten sam był? Nie. To musiało być kiedyś robione chyba.
Nie. Na pewno był robiony.
Na pewno, nie?
Albo zmieniany może był.
No, dobra. To nic.
To od nowości nie jest.
O, tam też jest podobne, też to trzydzieści.
No tam jest, a nie, tam jest trzydziestka piątka.
A M K, nie? Nie.
Nie, to jest trzydziestka piątka, to były wersje eksportowe. Ja to przywiozłem aż z prawie z Zakopanego ten ciągnik.
Aha, no to też.
Znaczy, tak, tak.
Stamtąd. Nie, podobne, to, to no jak trzydziestka, nie?
Tak, bo to była trzydziestka, tylko się różniły mało, parę szczegółów. To była wersja eksportowa.
A no, no, bo też byłem kiedyś u klienta, to właśnie miał.
Była i to przeważnie mieli, chyba prawdopodobnie mieli górale, bo yy, oni wyjeżdżali do Ameryki, mieli dolary. I te dolary można było w Peweksie kupić.
Aha, a też ma, widzę, za wspomaganie za.
Panie, no jak bez pomagania, to kto to w tym latach będzie jeździł, no.
A, no, bo tu, bo tutaj właśnie to jest inne chyba, nie?
No. To jest, to jest podnośnik, już jest taki jak prawie jak w sześćdziesiątce.
Tu cały podnośnik, nie? No, to mocno pewnie, co?
Znaczy tutaj już jest działanie, że automatycznie, że trzyma ten już nie tego, nie?
Aha.
To silniki to były to samo, tam większe różnice nie były, tylko tyle, że tamte były różnice, no i no też wiadomo po swojemu, kabina nowa, maska nowa, wspomaganie nowe.
O. No, no. Ta, ta maska taka krótka trochę, <laughs> nie?
No to też jakieś tam produkują, to też nie, nie tego.
No, bo to, to ktoś tam robił zawsze, nie?
To plastikowe są te maski.
A tu gdzie ma to wspomaganie? A tutaj ma po prostu.
No pod spodem ma.
Aha, to do, to dospawane wszystko, no, a to wszystko. No, ciekawe.
No, musi być, żeby się nie namęczyć. I tak samo chodzi jak i tamto.
No.
Z napęd ma z rozrządu, wtedy nie ma żadnych kurde pomp.
No.
Zawsze ma możliwość założenia sprężarki. Bo to akurat sprężarka jest zdemontowana, bo nie ma potrzeby do tego, nie?
Nie ma, nie?
A to tylko mi tu jeździ po placu, no to do czego mi to sprężarka jest, nie?
No to. No to, no dobrze, tam wspomagania nie było.
No.
Wózek posobny tam.
Hmm.
To pan tamte myje tam rozsuwane są widły, nie?
Tak, tamtym dużym.
No aha.
Tamtym dużym jest właśnie tym.
Tak i tak, a no to.
A tutaj już mam za, za, załatwione do tego właśnie małego.
Do tego MultiOne'a?
Yy, tak, już jest do tego przywiezione.
Nie, to co będzie za duże, to nie uniesie.
No jest dzisiaj ważyłem, to tylko dwieście pięćdziesiąt kilo waży.
<laughs> To to samo.
Tak, właśnie to jest yy, ten organizer wideł.
No to... Mhm, mhm, no. No ale to chodzi tu i tu, nie? Teraz...
Tak, wtedy już się przesuwa i się przemieszcza w tą albo w tą stronę.
Tylko to trzeba taką ramkę tam tutaj przerobić pewnie.
A to, to już tam na, yy, trzeba będzie ściągnąć z internetu. Są, no tam jest, jest możliwość dostania.
Aha.
Diwan.
No, no to, no dobra, a to wszystko.
O.
Będziemy lecieć, jadę dalej, bo to jeszcze taka jest zakoszali, muszę jechać z tym jeszcze jednym, a później już do Tarnowa z powrotem.
To jeszcze dzisiaj będzie pan wracał?
Nie, nie, bo tam jeszcze mają maszynę odebrać gdzieś i, i tak o.
Aha.
Jutro, już czasu mi nie starczy.
<laughs> Pauza trzeba zaraz. Pauza zaraz, co robić?
Pauzę trzeba zrobić gdzieś. No, dobra, pasuje.
cztery godziny?
To dziękuję.
Dziękuję.